Witam Państwa. Jestem aktualnie w państwie, które tak jakby nie istnieje. Jestem w Naddniestrzu. Jest to de jure część Mołdawii. Jest to teren separatystycznej republiki właśnie Naddniestrza, która no, pozostaje skansenem poprzedniego ustroju, skansenem Związku Radzieckiego. Idę właśnie po stolicy Naddniestrza, czyli po Tyraspolu. Nie jestem na żadnych głębokich przedmieściach, jestem praktycznie w centrum. I tak to wygląda właśnie. Czysty skansen Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Jak widać, w Kiszyniowie to też jest dużo postradzieckich budynków, oczywiście, no bo to była część Związku Radzieckiego, ale widać, że się wdziera jakaś tam nowoczesność powoli, a tutaj jak widać. No dobra, żeby nie było, że tutaj jestem jakiś stronniczy i jestem negatywnie nastawiony. Są ładne budynki też, jednak no jest ich mniejszość zdecydowanie. Generalnie tym państwem trzęsie taka firma, która nazywa się Sheriff. Jest to ta sama firma, co prowadzi drużynę piłkarską Sheriff Tiraspol. Firma też posiada swoje supermarkety, posiada prawie cały przemysł w kraju, więc ten oligarcha posiadający tą firmę jest naprawdę bardzo bogatym i bardzo wpływowym człowiekiem. W zasadzie on steruje, pociąga za sznurki w tym kraju. I ludzie za krytykę tutaj Naddniestrza się aresztuje i prześladuje generalnie, wyrzuca się z pracy i tak dalej. Tutaj mamy wielki pomnik Suworowa w parku miejskim. Tutaj widzimy flagi, flagi oczywiście nieprzypadkowe. Na najwyższym sztandarze, co ciekawe, jest <laughs> flaga Rosji, nawet się nie kryją.